Tak jest, proszę Państwa, ogień, prawdziwy ogień był na tej konwencji Konfederacji. Prawdziwy ogień mamy w sercach i dlatego mamy zdolność zmienić Polskę. Mamy zmienić, mamy tą zdolność, ponieważ widzieliście tutaj na scenie ekipę ludzi z prawdziwymi charakterami. Tacy jesteśmy i tacy będziemy po wyborach w polityce parlamentarnej, nie jako koło, ale jako klub.
Bardzo wam dziękuję za wasze reakcje. Tak gorąco w tym Spodku to dawno nie było. To była drużyna Konfederacji, ludzie, dla których niemożliwe nie istnieje, którzy nie wiedzą, że się nie da, dlatego wiemy, że możemy i możemy wszystko. Razem 15 października wywrócimy im ten stolik.
A teraz zapraszamy na scenę jeszcze raz wszystkich naszych liderów. Zapraszamy do dołączenia tutaj wspólnie. Zapraszamy wszystkich liderów list, zapraszamy wszystkich mówców, zapraszamy wszystkich, żeby stanęli tutaj koło nas. Dajcie im wielkie brawa, to jest propolska drużyna Konfederacji!
Brawa dla drużyny Konfederacji! Bardzo wam dziękuję. Zostały 3 tygodnie do wyborów. Bierzemy się teraz wszyscy do ciężkiej pracy. Tak się robi konwencję, taka mamy publiczność. Bardzo wam dziękujemy. Bierzemy się do roboty.
Podziękowania i pozdrowienia dla wszystkich, którzy w tej kampanii są z nami. Dajcie z siebie wszystko przez te ostatnie 3 tygodnie. Razem pokazujemy, że możemy wszystko! Wielkie brawa, dziękujemy wam bardzo!
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. To była wielka konwencja Konfederacji, a nasi liderzy teraz zejdą do Państwa. Dziękujemy również wszystkim, którzy oglądali nas za pośrednictwem mediów społecznościowych i pamiętajcie, 15 października głosujemy na Konfederację! Konfederacja!
Konfederacja! Konfederacja!
Konfederacja! Konfederacja!